Witajcie, jestem Tytus i dzisiaj mam nową paczkę do otwarcia i do przetestowania produkt z AliExpressu. Tym razem to jest produkt bardziej na zimę, bo to są rękawiczki ogrzewane. W takim ładnym woreczku mi przyszły, zaraz rozpakujemy, zobaczymy, czy działają, czy faktycznie czuć ciepło, jak się włączy je. Nie oczekuję, że będą parzyć w ręce, ale ważne, żeby chociaż trochę podgrzewały w zimie i tak to dużo da, według mnie, więc cóż, idziemy. To tak jest zapakowane. W foliowym woreczku przyszło i koperta też woreczkowa. Są ze sobą spięte takimi jak czasami są rękawiczki spięte. Można sobie spiąć gdzieś, jak się idzie. W środku włożyli tą kieszeń na paluszki, trzy baterie A A, czyli zwykłe paluszki. Przy okazji sobie zamontujemy. Tutaj jest, o, jak się włączy, to się świeci taka dioda, że prąd jest w nich. W tych drugich też tutaj w środku były na paluszki, żeby włożyć, bo każda rękawiczka ma swoje zasilanie i potrzebują trzy paluszki każda rękawiczka, czyli razem sześć paluszków potrzebujemy na, rę-, na dwie ręce. Tutaj mamy rozpinane i tutaj jest kabelek. Kabelek do podłączenia tego zestawu baterii. Jeszcze były do wyboru zestaw z, z, z bateriami Lito. Taki już zwój był, ale ja nie chciałem, ponieważ jak się przepalą lub jak to wiadomo takie baterie zaczną puchnąć czy coś, to będzie gorzej mi podłączyć zwykły zestaw, bo one były już na, no, spięte, zlutowane z rękawiczką, dlatego ich nie wybrałem, a sprzedawca na aukcji dawał tą możliwość. Wiadomo, można przeciąć, tylko gorzej podłączyć, by było trzeba oddzielnie kupować koszyczek czy coś kombinować. A tak tutaj mam koszyczek, podłączenie, już się nie martwię. I tutaj ten koszyczek z bateriami chowamy tutaj sobie, zamykamy, no i możemy włożyć rękę i iść. Nie czuć tego, że tutaj coś mamy, bo jest dosyć luz i dosyć jest dużo miejsca, więc tutaj nam to nie przeszkadza. Bardzo ważna rzecz, żeby były dobrze, dobrze naładowane baterie lub mocne, ponieważ jak są słabe baterie, to on no, bardzo słabo grzeje. Po prostu nie ma mocy grzewczej. Dobra.
To włączamy kieszeń i widzicie, się zapaliły. Jeszcze raz wam pokażę. I zgasło. Teraz jak nadusimy dwa razy, to się nie włączyło. Trzeba przytrzymać dłużej. I teraz się świeci. Jak się tak mocno świeci ten klawisz na czerwono, to znaczy, że są mocne baterie i będzie grzało. Jakby słabo świecił lub tylko to, to kółeczko, to są bardzo słabe baterie i no i prawie nie będziemy czuli, że grzeje. Jak teraz włączyliśmy, nadusimy raz, to jest zielone. Zielone może grzać około dziesięć godzin, ale bardzo słabo grzeje, producent tak napisał. Kilka stopni chyba tam podgrzewa, więc no teraz jak jeszcze zimy nie ma, to nie jest odczuwalne, że tak grzeje. No takie bardzo leciutkie. Niebieskie to już jest mocniejsze i ponoć osiem godzin może non-stop pracować na, na takim grzaniu, na tym, na tym zestawie baterii. Tak producent pisał. No i już trochę mocniej grzeje, już tak jest bardziej wyraźniejsze to ciepło. A na czerwonym to tylko ponoć sześć godzin może non-stop grzać. Ale to już po dwóch minutach, jak się rękę włoży, to już czuć, nawet szybciej już ciepło czuć. Grzeje tu i grzeje tutaj palce, tak. Więc chwilę poczekamy i zaraz wam powiem, czy te rękawiczki są sprawne, czy nie. Około minuty minęło. Nie chowałem tego koszyczka tutaj po prostu, bo zaraz podepnę pod drugą rękawiczkę. Ale chciałem wam powiedzieć tak, tutaj czuć ciepło i w palcach tutaj czuć ciepło. Wiadomo, że to nie jest takie ciepło parzące, ale takie już wyraźne ciepło, więc no jakby tak grzało w zimę, to by było super, bo ręce by nie zmarzły. No po zimie, jak, jak się sprawdzą, to mogę napisać w komentarzu, czy faktycznie tak fajnie było, czy tylko pic na wodę, ale dużo komentarzy pozytywnych miał, miał sprzedawca ten produkt, więc uważam, że jest git. Na tą chwilę mogę je polecić, bo grzeją, tak jak powiedział tutaj producent, tu i tu w palcach. Baterie tutaj nie przeszkadzają, są włożone w tą kieszeń. Jak jest najmocniej, no to czuć ciepło wyraźnie, jak jest słabiej, no to czuć te tryby grzania. Nie jest to tak pic na wodę, że kolorki tylko się zmieniają, ale faktycznie jest różnica w grzaniu, jak się ustawi. No i też trzeba uważać, żeby bardzo mocne baterie, bo jak są słabe, to no po prostu no, nie działają, nie? To, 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 to trzeba uważać na te baterie tylko, żeby były albo naładowane, albo dobrej firmy, a nie jakieś tam słabe, bo nie będziemy czuć ciepła, bo wiem, bo na jednych takich rękawiczkach raz próbowałem słabe baterie i nie działały w ogóle, bo były za słabe.